Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Turbo Dzieciaka. Dzisiaj jest ze mną Dawid.
Dawid.
Dawid, rocznik dwa tysiące dziewięć, bramkarz Wichru Kobyłka.
Dziewięć. Tak.
Nic się nie zmieniło w tym temacie.
Tak.
Czy oglądałeś kiedyś Turbo Dzieciaka?
Tak.
Znasz konkurencję? Tak. Dasz radę pewnie, co?
No.
Dobra, to powodzonka. Pierwsza konkurencja, Dawid, przed Tobą. Mamy proste zadanie, tak naprawdę trzy piłki musisz trafić w poprzeczkę. Proste, noga ułożona, jakby Cristiano, czy lepiej?
Tak. Zobaczymy.
Dobra, powodzonka. No chyba dość. Dawid, drugie zadanie przed Tobą. Grałeś kiedyś kręgle?
Tak.
Mamy tutaj kręgle, musisz piłką wbić jak największą ilość pachołków. Trzy próby, najlepiej, żeby za pierwszym razem trafił wszystko i pozamiatane. Dobra, dasz radę?
Próbujemy.
Dawaj, żółwia. Pięknie. Dobra, proszę. Pięknie. No i gitara. Yy, dobrze, Dawid, kolejne trzecie zadanie. Tak, czyli bezpośrednie wkręcenie do bramki. To już chyba trudniejsze, co?
No tak mi się wydaje, że najtrudniejsze zadanie.
Prawa, lewa noga lepsza.
Prawa.
No to teraz będziesz miał okazję się wykazać. Powodzonka.
Dzięki.
O panie, o panie. O panie, o panie. Dobrze, Dawid, z prawą nogą poszło wręcz wyśmienicie. Czas na nogę lewą. To samo zadanie, tylko że z lewej strony. Także powodzonka.
Dzięki, przyda się w tej konkurencji.
Tutaj na pewno, ale tutaj każdy tak ma, także Może, proszę. Oczy panie. Dawid, przed tobą nowa konkurencja Turbo Dzieciaka, tak zwana bomba. Oglądałeś finał?
Nie.
Widziałeś tą konkurencję? Nie widziałeś.
Finału niestety nie.
Nie oglądałeś? Zobacz. Bardzo proste. Ja odbijam piłkę od piłki i tą piłkę musisz jak najszybciej uderzyć tą piłkę. Ok, dasz radę?
Tak.
Mamy dwie piłeczki, więc to myślę będzie proste. Mamy. Yy, Dawid, myślę, że teraz przed tobą jedna z prostszych konkurencji, czyli żonglerka. Wiesz co to żonglerka?
Tak.
No to także bez problemu pewnie dasz radę, co?
Tak.
Stóweczka będzie?
Minimum.
Bardzo dobrze. Dawid, przed tobą najśmieszniejsza konkurencja, czyli kręciołek. Wokół pierwszej piłki muszę zrobić piętnaście okrążeń, no i jeszcze dać radę strzelić. Maka nie jadły, słyszałem, także myślę, że nie będzie wymiotów.
Zobaczymy.
Powodzenia. Proszę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dyszka, jeden, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i dawaj teraz na piłę, dawaj na piłę. Ale strzelaj, no dawaj, dawaj jeszcze. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dyszka, jeden, naście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i dawaj teraz na piłę, dawaj na piłę. Ale strzelaj, no dawaj, dawaj jeszcze. Dobrze, Dawid, ostatnia konkurencja przed tobą, czyli połóweczka, trafiasz z tego miejsca, gdzie jest wyznaczony czerwony stożek, bezpośrednio do bramki. Piłka może odbić się dopiero za linią. Dla bramkarza to chyba prościzna, co?
Dobra. Zobaczymy.
Siedź. Siedź. Siedzi. W tym odcinku to by było na tyle. Moim gościem był Dawid. Dziękuję za udział. Jak się podobało, Dawido?
Dziękuję za... Bardzo fajnie.
Bardzo fajne, najtrudniejsze co było?
No chyba poprzeczki.
Poprzeczki najtrudniejsze?
Tak.
W sumie tak, kręcanie ci całkiem fajnie poszło, także jeszcze raz dzięki za udział i do zobaczenia.
Dzięki za zaproszenie.
Kochani, jako społeczność Turbo Dzieciaka zwracamy się z prośbą o pomoc dla Kubusia Rydzio. Wszystkie dane tutaj do grupy licytacyjnej, do zbiórki znajdziecie w opisie poniżej filmu, także zapraszamy. Musimy chłopakowi pomóc. Chłopiec urodził się z jedną nogą krótszą i teraz rodzice zbierają pieniążki na operację, która wydłuży tą nogę. Także słuchajcie, jednoczymy się, wspieramy Kubusia i czekamy na występ Kubusia w naszym programie. Także dzięki, do zobaczenia.